Hejeczka kochani, witam was na kanale K H T Mindi, a dzisiaj y, będzie unboxing y, paczki z dwoma konikami, y, ale jeden jest podarty, ale nieważne. Ja wam tutaj przeczytam, co tutaj jest napisane. Y, powodzenia z Monte i Hermesem, y, Vinted Blue Yellow Pink, pozdrawiam, coś tam, ale ja nie umiem się doczytać Mai pisma, więc no, dobra. I ogólnie tutaj też będą rzeczy ambasadorskie, ponieważ jestem ambasadorką K H T Blue Yellow Pink. Dobra, ja sobie otworzę tutaj paczuszkę. <laughs> Dwie, dwa konie, ale jeden jest w stanie nie za dobrym. Ale no nie wiem. Dobra, więc już wam to będę pokazywać. Zetnę.
Żebyś mi tam nic nie powiedziała.
No mać. Okej, dobra. Widzę tutaj już trochę kilka, ale najpierw musimy ją całą otworzyć, bo z tego co wiem, tam są jeszcze jakieś, nie wiem, jakiś kantar, różne rzeczy. Dobra, tutaj jest tak. Ale K H T Blue Yellow Pink to zapakowała naprawdę. Nie, nagrywam. Dobra, otworzymy to sobie jakoś tak. Czekajcie. O, okej. Dobra, to już się otwiera. Jezu. Dobra, tutaj jeszcze tak sobie przetnę. No i co, widzowie? Otwieramy, nie? Tutaj wam zrobię tak. Żebyście to <gasps> widzieli. Już tam widzę koniurki. O! Co się stało? Aha, dobra, dobra, dobra. Wiem, o co chodzi. Dobra, ja wiem, że ja to źle otworzyłam. Ale... Co ona... Jezu! Ej, patrzcie, tutaj wszystko jest jakieś w brokacie albo coś. E, dobra.
Hejka! E, nie wiem, co napisała. E, wysłałam ci konia. Mam nadzieję, że ci się podoba. Dobra. Najpierw pierwsze co, to wyciągniemy sobie kijek. Kijek. Piękny, po prostu to jest mój nowy koń. <laughs> Nie no, ale to był oczywiście żarcik. Dobra. Dalej idziemy może z Hermesem. Hermes. Gdzie on ma paszczę? Widzowie, dobra. Tutaj mamy Hermesa. Hermes musi być do, do dokończenia. Dla mnie to będzie klacz, ale zobaczymy. To będzie ruda klaczka. Prawdopodobnie. Aha, i tutaj muszę zszyć to. Okej. Okay. Jakby spoko. No, spoko klacz. Piękna. Dobra. Dobra, teraz y, idziemy z Monte. Uwaga. Dobra, Monte już jest skończony. Ale on jest piękny. Ja. Ale slay. No, nagrywam. Dobra, czekajcie, zrobimy welcome home. Welcome home. Jezu, tutaj pełno brokatu się wysypuje. Dobra. E, tak wygląda Montik. Ładny, ładny, będę musiała go troszkę zszyć, ale nieważne. Piękny Monte. Mój nowy hobby. Ładny jest, ładny. On jest taki, wygląda, jakby był do westernu. Piękny jest, dzięki. Dobra, idziemy dalej, bo tutaj widzę jakieś rzeczy. Aha, tutaj jest rzecz taka fajna. Y... O, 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 o. Jezu. Widzowie, ile tutaj mamy rzeczy następnych. Jest coś jeszcze? Tak, jest coś jeszcze. Ja. No jest.
Zobacz, jak ty rozsypowujesz to wszystko.
No tu. No co, no nie moja wina. Yy, dobra. Tutaj mamy...
To jest nie tylko kasa.
No wiem. O! Widzowie! Mam y, różowe ślinianki, więc one już oczywiście idą ze mną na zawody do Colorado. Mamy ślinianki. Dobra. Y, bierzemy sobie rzeczy, które nie są ambasadorskie, są po prostu rzeczami. Więc dobra, które nie, które nie robiła K H T Blue Yellow Pink. Więc taka, taka marcheweczka. Takie wodze marchewkowe. Y, dalej mamy taki uwiąz, y, że jakby ten łańcuszkowy.
Lizawka z nasionami tam jakimiś. Y, Czarmsik, taki piękny. Dalej idziemy z ogłowiem, które muszę trochę naprawić, tak szczerze. Ale to jest ogłowie. O Jezu, jaki piękny rysunek! Widzowie! Co ja dostałam? To po prostu prześliczny. A, i tutaj jest y, karta Monte. Poczekajcie, bo... Okej. Byb Monte. Okej, mamy tutaj kartę Monte. I teraz tutaj y, przechodzimy z rzeczami ambasader... Ambasader... No nieważne. Rzeczy ambasadorskie. Więc pierwsza... Taki, taki rysuneczek konika. Na pewno go pokoloruję. Marchewka. A, to jest kantar dla Monte z wodzami. To jest kantar Monte. Taki ładny kantarek. I uwaga, uwaga, różowe wodze, więc fajnie, spoko. Mm. Idziemy dalej. A! Na ślinianki, widzowie! Dziękuję bardzo. Jezu, dziękuję. E, taki króciutki zielony uwiązik, rozciągliwy. Czy tutaj są uwiązy? Jezu. O, kurdeo, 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 kurdeo. Kordeo. Takie różowo-czarne. Dalej mamy uwiąz, który po prostu, którego po prostu kocham. Kocham uwiązy. Taki ładny e, biało-żółty. Czapeczka! Widzowie. E, I taka zielona czapeczka. Więc e, fajne tutaj mamy rzeczy, mega fajne. E, myślę, że kantar i wszystko będzie na, też na inne konie, ale nie jestem przekonana. Ale chyba będzie tylko do Mon- dla Montiego. Fajnie jest. Fajnie jest Montie. Ładne, fajne.
Piękny. Taki monte sobie będzie. Ładny, ładny. No. No i to są wszystkie rzeczy. Jeszcze może na niego coś przymierzę. Teraz. Monte. Fajny jest. Trzyma. O, dobra. Jest git, jednak zwracam home. Trochę zepsułam, ale <laughs> nieważne. Tak, taki różowy kantarek. Ładnie wygląda, spoko. Zobaczymy sobie teraz tą czapeczkę. Na nim jest fajna. Jaki uwiązik. Yy, spoko. Fajny, ładny. Git. To wszystko. Bye!